Witam wszystkich widzów kanału Skrzynie Narzędziowe i Organizacja Warsztatu. Nazywam się Przemysław Kurnyta i za chwilę przedstawię Państwu mój składzik, <laughs> schowek na szczotki, w którym trzymam wszystkie swoje narzędzia. Bez zbędnego przedłużania, pierwsza część, podstawowy zestaw nie tylko do wożenia narzędzi, ale również na zakupy. Moja narzeczona gorąco poleca. Przejdźmy teraz do właściwej części schowka narzędziowego, czyli artystycznego nieładu opartego o metalowe regały w kształcie litery L. I tutaj już człowiek sobie już część narzędzi fajnie sobie organizuje w skrzynkach marki Keter. Stół również sobie tutaj bardzo chwalę. Nie ukrywam, pancerny zestaw, bardzo, bardzo fajnie się na tym pracuje. Aczkolwiek zawsze człowiek marzył, żeby narzędzia w schowku znajdowały się w skrzynkach bądź skrzynkach z szufladami. No nie ukrywajmy, łatwiej się pracuje, gdy ma się lepiej poukładane narzędzia ręczne. Odpimpowanie czy ewentualnie odpicowanie tego schowka na pewno by zmotywowało do efektywniejszej organizacji wszystkich tutaj znajdujących się szpejów i materiałów. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.